Najpierw zobaczymy przede wszystkim sobie, czy jest olej tylko w silniku, czy woda. Więc wiadomo, <clears throat> jak w przypadku Porsche, które mieliśmy wcześniej, czyli dziewięćset jedenaście naszej żółtej, yy, trzeba zobaczyć sobie przez koreczek spustowy od oleju, czy pierwsza wylatywać zacznie woda, czy kakałko. Kakałko to wątpię, bo ten silnik no, naprawdę raczej nie chodził, jeżeli wpadł do wody, ale sobie zobaczymy to. Jeżeli wypadnie sam olej jako pierwszy, to już git, to już jest coś. Potem będzie trzeba sobie zajrzeć kamerką do cylindrów, zobaczyć tam, czy jest ewe- ewentualnie woda, odkręcić sobie rurki dolotowe i w kolektor też sobie zajrzeć. Tak bym, tak bym to obmyślił. Co następne? Znaczy następne, nie mówię wam tego w kolejności, tylko po prostu jaki jest plan działania związany z tym Ferrari póki co. Yy, następną rzeczą, którą będzie trzeba zrobić w tym samochodzie, jest yy, postawienie go na koła. Trzy koła są. Jedno jest dosyć krzywo, te tylnie. Nie wiem, czemu stoi tak z minusa, jest nisko. A tylniego lewego w ogóle nie ma. Więc tam będziemy musieli sobie pozakładać piasty, wahacze. Jak sobie to założymy, postawimy go na koło, opuścimy znowu na podnośniku i będziemy myśleć, jaki jest dalszy plan działania. Tak więc to tak na wstępie. A teraz przechodzimy do tego, jak to wszystko wygląda.